Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went.
Where in Kansas?
Abilene. Why do you ask, Ben?
No reason.
Was Hardin as fast as Ringo?
Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself.
Cześć wszystkim, tutaj Alex.
He killed his first man at fifteen.
Już powoli można zapominać o takiej polskiej grze, która wyszła niedawno, jakiś czas temu, już w sumie parę tygodni na pewno już zeszło.
From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself.
Chodzi oczywiście o Call of Juarez Gunslinger, produkcja, którą się naprawdę szczerze zachwycam, zmusiła mnie do nadrobienia sobie przypomnienia pozostałych odsłon y, części oraz do wyczekiwania na kolejne jakieś oznaki tego, co zrobi Techland ze swoim Dzikim Zachodem.
They say that this is the land of the free,
No i cóż, grą jestem naprawdę bardzo y, zadowolony.
where freedom is whatever a man chooses it to be.
Tutaj jest chwila, żeby powiedzieć parę y, słów, taką moją szybką opinię wyrazić.
And so is the law.
No bo jeżeli chodzi o sam gameplay, możecie go dużo zobaczyć u mnie na kanale, taki mały let's play, wręcz ekspresowy produkuję w tej chwili, jeżeli chodzi o moje tempo.
When justice is bought and paid for, enforced by the man with the quickest draw, who's to say what freedom or even justice means?
No i jak najszybciej wyrażę mnóstwo wielkich, bardzo fajnych zalet oraz kilka wad, których, których całkowicie można pominąć, myślę.
John Wesley Hardin, Billy the Kid, Jesse James. They all made their choice, and I've made mine.
Chodzi przede wszystkim, jest, oprawa jest bardzo ładna, taka artystyczna wręcz.
They'll find out soon enough.
To jest taki lekki cel shading porównania do Borderlandsów. Myślę, że są w miarę na miejscu, ale gameplay bardziej przypomina Bulletstorma, takie arcade'owe nawalanie do przodu i zdobywanie punktów. Chrome Engine pięć to nie jest jakieś mm, niezwykłe narzędzie. Być może ta szóstka, która będzie działała na przyszłej generacji, to będzie w końcu silnik, który będzie mógł trochę bardziej namieszać, ale ta piątka to ona niestety nie ma według mnie jakiejś najlepszej opinii. Dead Island to śmierdzi taką zabugowaną grą, a Call of Juarez Cartel, mm, to jak skończył, chyba wszyscy wiedzą, dlatego pociągnięcie tego silnika takim cel shadingiem było bardzo fajnym mm, sposobem, na, zarówno żeby jakby odświeżyć trochę silnik, jak i na to, żeby gra się trochę wyróżniała, bo jednak pomysł był fajny, a tego cel shadingu nie ma na tyle, żeby nazwać tego ruchomym komiksem czy coś, a jest bardzo wyraźna, wyraźny kierunek artystyczny.
I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting the bounty on John Wesley.
Bardzo fajny jest też sposób prowadzenia y, historii, opowiadania tego właśnie takiego podobnego może nurtu, jak było ostatnio w Gearsach, w Judgmencie.
Wait, I'm jumping the gun here.
Oczywiście w zupełnie innym klimacie, w zupełnie innych okolicznościach, ale jednak mm, to też jest coś, co wyróżnia tę grę.
Let me back up and give you some background on this sumbitch. He deserves that much.
Mamy odbicia w gameplayu, różne wersje opowiadanej historii, słuchacze coś dodają od siebie i to jest bardzo fajnie wszystko zrobione, przedstawione, bardzo zgrabnie zaprogramowane.
Don't you think so, Ben? He and his men set up camp outside of town, and I was hoping Bob was among them.
Ja z tego się mm, w paru momentach uśmiałem nieźle.
They didn't ask why I was there.
Myślę, że to jest bardzo miłe do odkrywania tego samemu, więc może nawet w większości przykładów nie przytoczę, bo szczegóły mogę odezwać, jeżeli nie kupiliście gry, oczywiście do swoich materiałów.
They knew, as most of them were wanted as well. I figured Hardin was here somewhere, but to get to him, I'd have to get past his gun hand.
Gameplay jest taki bardzo, bardzo arcade'owy, to nie pasuje trochę do Juareza, bo ja ceniłem tę grę za taki toporny trochę styl, to, że mm, trzeba trochę celnie wycelować, bo mamy tylko sześć naboi w magazynku, że Przeładowujemy rewolwer nabój po naboju, że to trochę jednak mija czasu, że mamy tylko dwa naboje w strzelbie na przykład.
And that was easier said than done, as most of them were as foolish and full of bravado as I was down with his closest friend. Hardin's boys apparently didn't want me to reach The bull's head. Some were hightailing it into town to inform their jefe of my unwelcome presence.
Taka cała toporność, że po strzale musimy naciągnąć ten kurek, to jest wszystko mm, uwzględnione w animacji. To było strasznie fajne takie. Teraz to wciąż jest. Jednak wszystko jest przyspieszone, odpowiednie skille są dobrze pomyślane i no i właśnie taki arcade'owy gameplay, parcie do przodu i nawalanie punktów.
I was listening to dispatch his cadre of hired killers.
To jest strasznie dużą przyjemność sprawia, zwłaszcza w tych trybach dedykowanych nabijaniu punktów.
Most of these degenerates were beyond redemption, but John Wesley might have been a different story.
Bardzo mnie zaskoczyła fabuła, bo się kompletnie po niej nic nie spodziewałem.
Suffice it to say, nobody there was happy to see me.
Spodziewałem się takiego przelecenia cenia po tych znanych postaciach, a jak się okazuje, jest tam dużo takich motywów charakterystycznych dla serii. Jest zemsta, jest odkupienie, jest zatracenie się, no i różne fajne motywy, które być może się pojawiały w jakichś westernach, ale ja nie jestem jakby mm, fanem westernów, ale jestem fanem Call of Juarez.
In fact, I felt a certain hostility.
To mnie bardzo, bardzo zaskoczyło, bo się spodziewałem zupełnego takiego odjechania od całości. Miasto Juarez też tam się pojawia i między innymi bardzo ma coś wspólnego z głównym motywem działania naszego bohatera. Jest fajny rozwój postaci, fajnie przedstawiony, przydający się w trakcie gry.
Brothers recognized the dog right off.
Niestety nie wszystkie skille są aż tak przydatne jak parę innych.
Before they away, half the town took up arms to defend their property.
Myślę, że bardzo łatwo można sobie ścieżkę jakąś wybrać, jednak raczej wątpię, żeby było tak, jak chce to zrobić Techland, jak chciał to zrobić Techland, żeby każdy miał swój styl gry, zależny właśnie od drzewka rozwoju i od trzech takich stylów, które potem uwzględnili
The brothers paid dearly for their stupidity, but everybody knows they had it coming.
There's more to it than that.
w innych trybach jako klasy postaci mniej więcej.
I read all about that day, so I know for a fact that it went down very differently.
Po prostu bierze się po parę rzeczy z każdego drzewka i tyle. Cieszą mnie zmiany w bullet time i w pojedynkach. W pojedynki to już myślałem, że jest coś, co Techland sobie jakby odpuści, co ma obcykane i co będzie jakoś pielęgnował.
Broke men like him and did what other men couldn't.
A tu wciąż dochodzą nowe rzeczy.
And I knew I'd need my own if I was ever to defeat him.
Pojedynki są chyba zrobione najlepiej jak, jak dotąd i w ogóle najlepiej chyba w branży. No. To, co było w Red Dead Redemption, jakoś mnie kompletnie nie satysfakcjonowało, zaś Bullet Time bardziej mi się podobała właśnie ta wersja nabijania tego wskaźnika do użycia w każdej chwili niż super zdolności, którą będzie trzeba odpalić i zabić wszystkich wrogów automatycznie w okolicy. I to jest fajne, artystycznie pokazane też, też świetnie i to jest coś naprawdę na plus. Ja bardzo sobie cenię gry ze zwolnieniem czasu.
That man was faster than grease lightning, but being inebriated as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy.
Gra jest taka dość krótka i dość mała, o tym zaraz, zaraz będę mówił, ale na przestrzeni właśnie tej mm, drobinki takiej mamy bardzo duże zróżnicowanie lokacji, po prostu każda e, miejscówka z kanonicznego Dzikiego Zachodu się tutaj pojawia, wiadomo, kopalnie, salony, miasteczka, e, wsie, farmy różnego rodzaju, e, duperele, bagna i to jest też mm, fajnie zrobione, się zmieniają jak w kalejdoskopie, za to naprawdę duży plus.
Fajny jest pomysł na przedstawienie nam znanych kowbojów, znanych może nie każdemu w naszych okolicach, ale jednak parę nazwisk tam pozostanie gdzieś tam z tyłu głowy. Spotykamy ich raz za razem, czasami jest to parę postaci na level, dużo z tego bardzo, myślę, że można byłoby nimi ob-, y, obdzielić całą pełną grę. No i mamy fajne tryby dodatkowe, pomyślany tryb taki rankingowy z pojedynkami, pojedynki, jak powtarzam, są fajnie zrobione i całkowicie zasługują na ten tryb, oraz coś w stylu trybu echa z Bulletstorma, kiedy to nawalamy po prostu przed siebie, mamy etapy pozbawione cutscenek i one są też fajnie pomyślane.
I'd been tracking those jokers for months, waiting for them to do something reckless. And finally, they did. Those stupid bastards decided to rob two banks at the same time in the same town where everybody lived.
Ja właśnie myślałem, że to będą etapy z, z kampanii pozbawione cutscenek i parcie do przodu, ale one są fajnie pomyślane, niektóre to jest zwykła horda, parę jest walk w jednym miejscu na dalszy dystans, parę lokacji, które mogliśmy przegapić w pełnej grze nawet i to się naprawdę bardzo, bardzo ceni, jest bardzo przyjemne.
They still had friends who
A teraz wady, uwaga, wszelkie wady, jakie mam do zarzucenia tej grze Call of Juarez Gunslinger, mm, wywodzą się z tego, że jest to mniejsza gra z dystrybucji cyfrowej, no bo jednak po, po klapie, jaką był kartel, Techland musiał sprostać jakiś taki mały test, y, oraz eksperyment, czy warto wracać do serii oraz czy warto wracać na Dziki Zachód. No i są dwie rzeczy. Po pierwsze, kampania mogła być dłuższa, ona jest taka przyjemna, jeżeli chodzi o tę cenę, ale aż się chce, mm, żeby ona trwała dłużej, zwłaszcza że gameplay i mechanika gry jest jak najbardziej na poziomie, mm, produkcji pudełkowych oraz nie ma multi. W multi by się tutaj świetnie grało, jest trochę mało broni, mało wszystkiego, ale jak powtarzam, wszystko jest wytłumaczone jak najbardziej dystrybucją cyfrową oraz mniejszym formatem gry. To jest po prostu hmm, zakała jakby tej produkcji, że jest to wszystko tak dobrze zrobione, że chciałoby się po prostu tego więcej i by to by wzięli od nas dwa razy więcej pieniędzy i dali nam pełnoprawną grę, którą moglibyśmy zakupić jako pudełko, jako pełnoprawny produkt w pełnoprawnej cenie i wypełniony zawartością po brzegi. Dobra, to by było teraz na tyle. Ja wam dziękuję teraz za uwagę. To było szybkie podsumowanie wad i mm, nielicznych zalet Call of Juarez Gunslinger. Moje osobiste zachwyty na tą serią. Uwielbiam po prostu Juareza, a Gunslinger to jest naprawdę niesamowitym powrotem do formy wrocławskiego Techlandu. Dzięki.